Powrócisz tu, gdzie nadwiślański brzeg, powrócisz tu, za siedmiu gór i rzek, powrócisz tu, gdzie płonie gór i rzek, gdzie słońce wrząs i łuk, gdzie cienie brzasku lód, powrócisz tu.
Plastyki maluję, no stosunkowo do kolegów niedawno, ale też są tutaj moje prace. Temat był dla nas na początku trudny, bo od Bolesława Chrobrego na szczęście do współczesności i tych prac jest dosyć sporo. Prace są bardzo różnorodne, tak? Od takich bardziej historycznych do takich bardziej współczesnych.
Adam Bryl trzykrotnie nagrodzony na międzynarodowych konkursach rzeźby miniaturowej w Toronto, między innymi za rzeźbę sopelę pod tytułem Kapli, ulepiony tworzywo, kamień, ale pracuje także z ceramiką i drewnem.
Są fotografie, fotogramy, rzeźby z kolegów ze Słupska. Jesteśmy w zasadzie bardzo dumne, że nam się udało to zorganizować. Jesteśmy też szczęśliwi, że nasi przyjaciele poprzebierali się, piekli ten chleb, smaluszek, żeby tak było troszeczkę inaczej, więc myślę, że dla wszystkich jest to jakieś duże przeżycie.
Po powrocie z Kanady zamieszkał w Borkowie gmina Malechowo, gdzie zaprzyjaźnił się z Francem Kazimierzem Kęskim i niesamowicie tworzył rzeczy, między innymi, że malując tak, jakby nie było jutra, jakby nie było dziś, jakby nie było wokół nic, tylko ja i Jaś.
Prac jest chyba z 50 albo troszeczkę więcej, bo są i mniejsze, i większe formaty. Mamy pracę artystki z Bytowa, z Kaszub, takie zaproszone osoby są tutaj też.
Czwartym naszym gościem jest Leszek Mierzejewski, doskonale znany już
Tam siedzą takie laleczki, to też robi dziewczyna z Kołobrzegu, oprócz tego, że maluje.
wielorazowy, można tak powiedzieć, wiele razy był uczestnikiem naszych rozmów, zapraszamy również na scenę Galerii do Szczytna.
Tam jest król, królowa, jakaś tam czarownica, tam przy rzeźbach stoi.
Leszek Mierzejewski swojej opieki pasję życia.
To naprawdę jest urocze, bo to jest takie coś innego.
Czerpie promieni dla świata. Praca chętnie powiedziała każdy z nas, ale myślę, widać jest do północy.
Zapraszamy serdecznie do obejrzenia wystawy Od Chrobrego do współczesności.
Chciałam trochę zaprezentować myślności, ponieważ oni są naszymi naszymi
Dzisiaj jest jej otwarcie, ale będzie mogła cieszyć oko przez 3 najbliższe tygodnie.
To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.